Polonia Niewiadom, Górnik Mysłowice, Orzeł Nakło Śląskie i Szombierki Bytom. Tych rywali pokonali piłkarze Ruchu Radzionków w drodze do finału Pucharu Stulecia Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Podopieczni trenera Marcina Dziewulskiego piłkarski sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy zamykali prestiżowym meczem z chorzowskim Ruchem. Stawką starcia przy Cichej było trofeum, które do wygrania jest przecież tylko raz na sto lat. Obie ekipy przystąpiły do spotkania w możliwie najmocniejszych składach. Faworytem byli niebiescy, którzy kilka dni wcześniej przypieczętowali awans do drugiej ligi, deklasując pozostałą część trzecioligowej stawki. Zgodnie z oczekiwaniami to niebiescy częściej gościli z piłką na połowie swojego przeciwnika, choć początkowo nie oddawali groźnych strzałów na bramkę Rafała Strzelczyka. A kiedy wydawało się, że gospodarze wykreują sobie okazję do objęcia prowadzenia, po minięciu Rafała Strzelczyka przewrócił się Kacper Będzieszak i skończyło się tylko na strachu dla Cidrów. Żółto-czarni też mieli swój pomysł na to, jak odnieść tutaj w Chorzowie korzystny rezultat. W piętnastej minucie przeprowadzili szybką akcję, po której przewracał się w starciu z Marcinem Kowalskim Kamil Kopeć, ale arbiter uznał, że nie ma mowy o jakimkolwiek przewinieniu zawodnika niebieskich. Wracamy na połowę czwartoligowca, trzydziesta minuta, błąd Cidrów przy wyprowadzeniu piłki wykorzystany przez Michała Mokrzyckiego. Nie trafia czysto w piłkę Tomasz Foszmańczyk, ale był jeszcze Piotr Kwaśniewski. Na szczęście Rafał Strzelczyk wespół z pomagającym mu Danielem Pietrychą zażegnują zagrożenie dla bramki żółto-czarnych. Kilkadziesiąt sekund później zaatakowali Radzionkowianie znakomicie na głowę Roberta Wojsyka. Dograł piłkę Michał Szromek po główce snajpera Ruchu. Piłka wylądowała jednak tylko na słupku bramki miejscowych. Jedni i drudzy tworzyli widowisko godne finału. Michał Mokrzycki z dystansu nogą instynktownie broni Strzelczyk. trzydziesta trzecia minuta, ładnym podaniem Daniel Pietrycha otwiera atak swojego zespołu. Później Robert Wojsyk podał piłkę do Michała Szromka, a ten zwiódł Jakuba Słotę. Otworzył sobie drogę w kierunku bramki niebieskich i spokojnym uderzeniem pokonał Tomasza Nowaka. Niespodziewanie czwartoligowiec wygrywa na boisku świeżo upieczonego beniaminka drugiej ligi. Tyle że prowadzenie żółto-czarnym udało się utrzymać raptem dwie minuty. Tomasz Foszmańczyk do Mateusza Lechowicza, ten dośrodkowuje z prawej strony, zupełnie niepilnowany Łukasz Janoszka dokłada głowę i precyzyjnym uderzeniem doprowadza do remisu. Próbował jeszcze blokować w swojej szesnastce syna legendarnego Ecika Kamil Kopeć, ale nie zdążył i mecz zaczął nam się od początku. Młody Ecik mocno dawał się zresztą tego dnia we znaki defensywie Ruchu Radzionków. To po jego podaniu szansę na gola miał Michał Mokrzycki, ale świetnie spisał się w bramce Rafał Strzelczyk. Kiedy wydawało się, że obie drużyny zejdą na przerwę z wynikiem jeden do jednego, Daniel Pietrycha przed swoim polem karnym faulował Tomasza Foszmańczyka. Z rzutu wolnego uderzył Łukasz Janoszka I golem do szatni dał prowadzenie swojej ekipie. Ruch Chorzów wygrywał z imiennikiem z Radzionkowa dwa jeden. Wyraźnie nie pomógł swojemu bramkarzowi mur złożony z zawodników żółto-czarnych, ale i Rafał Strzelczyk czuł, że miał tą piłkę na ręce i mógł sparować ją poza bramkę. Ale niezłą w swoim wykonaniu pierwszą połową ekipa z Radzionkowa potwierdziła sobie tylko, że może tutaj sprawić sensację i sięgnąć po trofeum. Zamierzała więc próbować. To czterdziesta siódma minuta, uderzenie Michała Szromka, ale piłka ląduje w rękach Tomasza Nowaka. W odpowiedzi potężnie z dystansu strzelał Michał Mokrzycki. Na szczęście dla Cidrów nieznacznie spudłował. pięćdziesiąta pierwsza minuta, Kamil Kopeć pognał w kierunku piłki zagranej mu przez Marcina Trzcionka. Później w znakomitej sytuacji znalazł się Michał Szromek. Nie znalazł jednak sposobu na instynktownie broniącego Nowaka. Dwie minuty później zamiast remisu mieliśmy już dwubramkowe prowadzenie niebieskich. Powalczył o wybijaną przez Radzionkowian piłkę Mateusz Wojtek. Później Mokrzycki dośrodkował w kierunku Lechowicza. Lechowicz zgrał do Kasolika, a Kasolik bez problemu trafił do siatki. Wynik trzy do jednego utrzymał się do sześćdziesiątej trzeciej minuty. Wtedy znowu z gola cieszyli się gospodarze. Z lewej strony piłkę dostał Lechowicz, dośrodkował głową, próbował zagrywać Kacper Będzieszak trochę na raty, ale znalazł sobie pozycję do oddania strzału i wpakował futbolówkę do siatki Rafała Strzelczyka. Zaskoczony nieco tą sytuacją Miłosz Ćwielong, który przypadkowo zgrał piłkę w kierunku zawodnika niebieskich. Od tego momentu mogło się więc wydawać, że losy spotkania są już przesądzone. Ale Radzionkowianie nie chcieli wywieszać jeszcze białej flagi. Amine Boudiga do Miłosza Ćwielonga. Ćwielong zwiódł Tomasza Wójtowicza, zagrał w pole karne, a tam najprzytomniejszy był Robert Wojsyk i wynik brzmiał już tylko cztery dwa dla gospodarza, więc można było jeszcze myśleć o sprawieniu tutaj niespodzianki i dogonieniu bardziej utytułowanego rywala. Tyle że takie marzenia w siedemdziesiątej dziewiątej minucie rozwiał Jakub Rudek, który wykorzystał znakomite podanie Tomasza Foszmańczyka, a później uderzył po ziemi, nie dając żadnych szans na interwencję Strzelczykowi. W osiemdziesiątej pierwszej minucie hat-tricka mógł mieć na koncie Łukasz Janoszka. Wyszedł do prostopadłej piłki, próbował mijać Rafała Strzelczyka, ale nie pozwolił sobie na to bramkarz Radzionkowian, a później poradził sobie z poprawką doświadczonego rywala. Oglądający to spotkanie z trybuny Marian Janoszka miał zapewne serce rozdarte, dumny z popisów swojego syna, jednocześnie kibicował przecież swojemu ukochanemu ruchowi Radzionków. A Radzionkowianie bronili się już w końcówce przed tym, by nie stracić kolejnych goli. Udawało się do osiemdziesiątej trzeciej minuty. Po rzucie rożnym głową uderzał Bartłomiej Kulejewski, próbował jeszcze ratować sytuację Daniel Pietrycha, ale piłka przekroczyła linię bramkową i gol został uznany, zanim na wszelki wypadek skuteczną dobitką popisał się Konrad Kasolik. Ruch Radzionków mimo głośnego wsparcia swoich fanów przegrał w meczu o Puchar Stulecia Śląskiego Związku Piłki Nożnej na boisku Ruchu w Chorzowie dwa do sześciu, ale pozostawił po sobie naprawdę dobre i godne wrażenie.
Z honorem na pewno, aczkolwiek wynik tego nie oddaje, ale Chęci, jakie mieliśmy dzisiaj tu się postawić Ruchowi, były duże i, i myślę, że za to należą się pochwały dla chłopaków, podziękowanie za, za całokształt tego, tego, tego profesjonalnego podejścia do, do tematu i, i duże brawa za, za to, co dzisiaj się działo. Mimo tego, że, że no boli ta porażka, zawsze porażka, gdzie traci się sześć bramek, okrutnie boli, czuję ja wewnętrznie się, no nieprzyjemnie to jest chyba najłatwiejsze słowo, ale trzeba to wziąć na klatę, trzeba sobie z tym poradzić, poukładać w głowie, podsumować ten sezon, przeanalizować i spróbować jeszcze raz lepiej, mądrzej, z wyższą jakością, z lepszym celem końcowym.
Trzeba tu pochwalić drużynę z Radzionkowa, że zagrała, zagrała bardzo dobre spotkanie, nie bała się grać od tyłu. Gdzieś mieliśmy problem z złapaniem, e, pressingiem ich, ich rozgrywania i, i tutaj się należą im, im wielkie brawa. Gdzieś myślę, że tutaj nasza skuteczność i, i troszeczkę doświadczenie naszej drużyny, skorzystaliśmy po prostu z tego i wykorzystaliśmy te sytuacje, które mieliśmy i skończyło się jak się skończyło.
Teraz możemy szeroko analizować ten mecz i szukać, co mogliśmy zrobić lepiej, czego uniknąć. No prawda jest taka, że straciliśmy sześć bramek, e, mimo że w moment na cztery dwa złapaliśmy kontakt, to, to szybko Ruch zareagował. Jakość ruchu i szybkość grania w piłkę tu u siebie jest naprawdę bardzo mocna, także z tej strony gratuluję Ruchowi awansu, gratuluję fenomenalnego sezonu, powrotu na, na drugą ligę, gratuluję zwycięstwu w dzisiejszym meczu i, i życzę powodzenia.
Jako mały chłopak gdzieś chodziłem na mecze Radzionkowa, kibicowałem tacie i, i drużynie i, i tam się też wychowałem, bo, bo zaczynałem tam stawiać pierwsze kroki, jeśli chodzi o, o granie w piłkę, więc na pewno duży sentyment. Potem już, potem już gdzieś postanowiłem przejść do, do Chorzowa. Było to, myślę, że z korzyścią dla mnie i, i, i cieszę, że, że jestem w tym miejscu, w którym, w którym jestem teraz. Rozmawialiśmy przed meczem, czy, czy tata będzie, będzie na meczu. Dostał zaproszenie z, z Śląskiego Związku, więc, więc postanowił skorzystać z tego zaproszenia i przyjechać, zobaczyć ten mecz na, na żywo. Muszę przyznać, że, że nie wiedziałem, gdzie tata siedzi, na pewno gdzieś na, na trybunie, trybunie górnej, ale, ale gdzie dokładnie tego nie zaobserwowałem. Więc, więc nie, nie, ma, nie miałem pojęcia, gdzie jest.
Nie chcieliśmy szukać rozwiązań, których nie mieliśmy przetrenowanych, ani takich, których nie wdrażaliśmy w życie. Chcieliśmy zagrać naszą piłkę i względem naszej piłki sprawdzić, na ile jesteśmy w stanie się postawić Ruchowi i jaką drogą idziemy. No, wynik pokazał, że, że jest dużo do poprawy i musimy to sobie przeanalizować i wyciągnąć z tego wnioski. Mamy w Radzionkowie fenomenalną grupę kibiców, która czeka na ten moment, żeby ich wpuścić. Dzisiaj przyjechali w licznym, w licznym gronie, dali nam wsparcie. Dziękujemy im za to serdecznie. Też podziękowaliśmy szczerze, patrząc im w oczy, bo, bo porażce łatwo się zamknąć, schować, ale my wyszliśmy do nich i, i szczerze z nimi e, chwilę zamieniliśmy słowa, spojrzeliśmy, podziękowaliśmy za całokształt i wierzymy to, że oni takim meczem też się, e, że będą z nami mimo wszystko. Krzyknęli, że są z nami, wierzę w to, że będą, a, a my ze swojej strony na pewno zrobimy wszystko, żeby ten rok podsumować dobrze, poprawić e, i kolejny spróbować jeszcze lepiej.